Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w GTA Vice City. Kto tu się dobija tak od razu?
Tommy, Umberto Robina.
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. Incredible, Tommy. Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
<laughs> No to musiał Tommy niezłe komplementy w tym więzieniu słyszeć. Dobra, wiecie co? No pora by się zacząć zajmować misjami dla Mitcha Bakera, żeby ogarnąć ochronę na koncert. No dobra, to co? Wskakujemy na motocykl i lecimy z tematem, wiecie co? Można tak trochę ich...
All right, Fancy Clothes, let's see what you can do.
O nie, nie udało się. Chciałem ich zahaczyć. No i co mi robi? No co mi robi, no? Co za diabeł. Ale bym tak chętnie w nich postrzelał, ale podejrzewam, że wtedy by się misja zakończyła. Nigdy w sumie nie próbowałem, ale... No raczej Mitch nie byłby zadowolony, jeśli ktoś zacząłby strzelać do jego gangu. A zwłaszcza, że ten ktoś chce się jeszcze wkupić w ich łaski. Dobra, ci tu już się pięknie rozwalili. Podejrzewam, że ten tu się rozwali na tym zakręcie, bo oni zawsze tam wpadali. Także ja trochę zwolnię. A on <laughs> skończył na ścianie. No właśnie. Te motocykle w ogóle nie skręcają. Ja nie wiem w ogóle, kto stworzył te Harley'e w tej grze, ale to jest jakiś kompletny dramat. Tym się jeździć nie da. W sensie, no może i się da, ale ja nienawidzę. No, skręcają gorzej niż kombajn w GTA San Andreas, autentycznie. Ja ci kręcę. Normalnie aż mam flashbacki, jak grałem w Need for Speed Underground 2 i jeździłem Hummerem. Normalnie skręt identyczny.
Okej, czy ktoś za nami sunie? Nie widzę. No to słabo sobie radzą jak na takich weteranów motocyklowych, no nie? Trochę przykro. Lecz ty! Kurczaczki, no! Szybko! Jak mi zajechał drogę, aż nie zdążyłem zareagować. Dawaj, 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 bo to już końcówa. Jać! No ale widzieliście, to nie moja wina była. Zajechał mi bezczelnie drogę typ. Dobra. Na szczęście dojechałem. Jak się zląkłem. No otwieraj te drzwi, chłopie. Nie ma czasu. Zadzieranie z gościem.
Ah, got you again. Hey, Vercetti, Cougar says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
I was locked up during Nom Ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
All right. All right.
Oj, tragiczna misja. Nie cierpię jej, szczerze mówiąc. No niestety muszę skrzywdzić niewinnych. No nie, że mi to jakoś specjalnie robiło, ale... No już jedzie policja. Dobra, nie wiem, czy to w ogóle dosięga ich teraz. Ran, gdzie oni tam polecieli? No co tu znowu się stało, no? Dobra, leci helikopter? Ładnie. Cyk. Helikopter daje najwięcej punktów chaosu. Już tu helikopter? No dawaj, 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 bo zginę. No jeny, co tak słabo? No nie, no zginę zaraz. No co z tą myszką? No mi wychodzi cały czas na ten, na drugi ekran. Bez sensu.
Jać. O, udało się. Ale <laughs> teraz trzeba wiać. Wiać, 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 szybciutko. Szybciuteńko. Kurde bela, trzeba ich zgubić. 5 gwiazdek. Fuck. Dobra, dawaj tutaj, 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 szybko. Tu jest kamizela. Dawaj, chociaż coś mieć na klacie. Gdzie ja mogę, kurde, zdzidować teraz? Wiecie co, do Willi Vercettiego chyba będzie dobrze nawiać. Przy takiej ilości. I tam jest chyba czysty ciuch, więc myślę, że to pozwoli mi uciec przed nimi. <gasps> O, szlak! Ale to mnie zaskoczyli teraz. Ja nie dojadę z taką oponą. O nie, ludzie drodzy. Czemu mi to zrobili? Dobra, biegnij, Tommy. Bo to już nie jedzie. O, jest żyćko, jest dobrze. I teraz jeszcze 300 tysięcy kilometrów, zanim ja dobiegnę do mojej willi. Jeszcze mi zajechali drogę. No nie, już mi się skończył sprint. Biegnij. O nie, przejechali mnie. Szybko, szybko. Jest to jakaś fura może? Czekajcie, bo ci tu będą próbowali we mnie. Oj, oj, oj. O nie, ciężko, ciężko, ciężko. Czeko. Dobra, biegnij. O, czekajcie. Bo tak to nie przeżyję. Nie ma szans. Dawaj, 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 furę. Szybciorem, dobra. Dobra. Jest szansa na to, żeby tutaj nawiać teraz? O rany. Biegnij. Tommy! Tommy! Tu żyćko, a ciuchy czyste są tam u góry. Czemu oni mi wchodzą? Nie, co ja zrobiłem?
Oh, we gotta redecorate this place.
Co ja zrobiłem?
We gotta make it look older.
Ja cię nie mogę. Fuck. Najgorzej. Przecież ja mam 5 gwiazdek jeszcze. Luźny ciuch. Nie, to nic nie daje. Dlaczego? <laughs> Dlaczego? Fuck. Co ja zrobiłem? Fuck. Nie, no dlaczego? Co ja mam zrobić? No przecież zawsze jak ciuchy się zmieniało, to przecież te gwiazdki odpuszczały. Czemu nie odpuszczają teraz? Ja nie wierzę. Czekajcie, gdzie ja mogę iść? No przemalować auto, no ale kurde bela, no co jest? No Boże, włączyłem misję, no co za cymbał ze mnie, zapomniałem.
Ja chciałem się tylko przebrać. Gdzie jest najbliższy paint spray? Muszę sobie przypomnieć. O, co za premia za szalony skok, chłopie. Szlak. O, tam latają. To miała być krótka misja dla Mitcha Bakera, nie. Dobra, jedyne co pamiętam, to tutaj gdzieś w pobliżu był paint spray, bo to na początku gry nam pokazywało. Chyba tutaj w lewcio. Tam do końca. Prawcio. O właśnie, o ja, o Boże, dobra, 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 dobra. Tommy. O, super. No rany. Dobra, wiecie co? Włączę tutaj. Wcześniej już miałem okazję przejść to zadzieranie z gościem i widzę, że wczytanie ponowne to załatwiło <laughs> sprawę. Bez sensu. Motocykl Bakera teraz, misja.
Hey there, Mitch.
Well, if it ain't badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security. Come on. Come on, come on.
Bo oczywiście co? Jeszcze wracając do poprzedniej sytuacji. Przeszedłem ten wyścig z Bakerowcami i następny ten nie zadzieraj z gościem, co trzeba było pokazać, jakim jesteśmy wrednym badassem. No ale oczywiście co? Nie włączyłem nagrywania. Dlatego miałem tam zapisane. Aj nie, nie ten motocykl, ten za wolny. Może i by się sprawdził, ale... Dobra, puść mnie tu. Tak jest. Na tym to będzie raz, dwa, rachu ciachu i po strachu. Dobra, myślę, że ta pukawka nam wystarczy. Do tej misji nie musimy się tam wyposażać w nic innego na razie. Tylko trzeba hopnąć. Czy to nie będzie za szybko?
To chyba Louis. Czekaj, gdzie on był? Tak, no właśnie, tak mi się wydawało, że on jest od nich. Co to za alarm? No szkurde blaszka, no. Czemu mi ta myszka ucieka na ten drugi monitor? Mhm. Ej, no panowie. Co to za jaja? W ogóle tak dać się zabić za jakiś głupi motocykl. Czy to trzeba być cymbałem kompletnym? Czy oni się będą cały czas odradzać? Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale jest to dużo bardzo prawdopodobne. Kto tutaj? O, wy diabły jedne. Próbowaliście mnie zajść od tyłu. Nie podoba mi się to. Okej. Noż ty kurde blaszka. No ilu was tu matka miała? Dobra, lecę na ten motocykl, bo wy się nie skończycie ty nigdy chyba. Dobra, gdzie tu jest wyjazd? Ech, nigdy nie pamiętam, którędy tu się wyjeżdża. Aha, tędy raczej nie. Muszę jakoś szybko się pospieszyć, bo mnie zaraz zrzuci z tego motocykla typ. A, z tej strony, no właśnie. Hopka. Czyżby... Aha. Trzeba wiać czym prędzej, moi drodzy. Bo tutaj już się rzucają za nami tymi samochodami, furgonetkami. Czym się niby różni ten motocykl Bakera od tych, które tam stoją przy tym klubie, to ja nie mam zielonego pojęcia. Ale autentycznie, jaki on musi być dużo warty, że tylu ludzi zginęło, jeszcze oni sobie rozwalają samochody, żeby mnie dogonić. No co za cymbały. Dobra, to co, Mitch? Odzyskałem twojego bajka. No patrzcie, no identyczny, kropla w krople, no identyczne, nawet kurde rysy mają w tym samym miejscu. Dobra, to mi się wydaje, że to były wszystkie misje dla pana Mitcha. Dzięki temu Love Fist będzie miało obstawę na swoim fantastycznym występie. My możemy w tym czasie zapisać misję. Znaczy zapisać grę właściwie, a nie misję. I udać się do... O, jest info.
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Tak, tak.
Dzięki, Miczuś. No to co, to jedziemy do Love Fistów z cudowną nowiną, że ich koncert odbędzie się pod czujnym okiem Mitcha Bakera i jego zawodników. Tylko wiecie co, jeszcze tak póki jesteśmy tutaj przy Ammunition, dobrze by było się troszkę doposażyć, bo tak jakoś tak się biednie zrobiło w naszym asortymencie. Dobra, tak tyle. No tego trochę więcej trzeba nakupować, bo to jest dobra giwerka. Karabinu snajperskiego brak towaru, ale tu już mamy wszystko. No elegancko, teraz można jechać. Bo chyba jeszcze nas czeka misja z tą bombą w tym samochodzie, jeśli się nie mylę, a z tym mam zawsze problem. Ja nie wiem czemu, ale zawsze... O, trasa koncertowa, właśnie.
Tommy! Tommy, man, that psycho's back!
What's going on?
That psycho won't leave Love Fist alone.
You didn't kill him, man, and now he's back.
Yeah. The thing is,
we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats.
Michelle, man, I need my mom.
We're all bricking ourselves, man.
Okay, guys, calm down. I'll handle this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception.
<clears throat> Jakaś muzyka w tle, muzyka w tle, żeby nie było claima. No, tak, drink zasłużony, weźcie sobie, dziabnijcie. No i...
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging.
Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends, but now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find the bomb.
No właśnie, pedal to the metal. Ale musimy najpierw wyjechać na tą główną, bo tutaj nie dam rady inaczej. Jesteśmy na głównej? Nie, no kurczę, gdzie jest ta główna?
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
Laken.
That's no vodka, that's boomshine. Ah!
It's wired to blow!
Ah! You always said the drink would kill me.
Holender.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Somebody do something.
No staram się, staram się jechać, tylko ja nie wiem, jak wyjechać na tą główną. Jeszcze policja tu jest, o rany.
Okay, tough guy, you do something.
Tu jest za dużo zakrętów. Zaraz będzie boom, zaraz będzie boom. Aj, boom, no mówiłem. Jeny, ja nigdy nie wiem, w którą stronę jechać, poczekajcie.
No świetnie. Zawsze mnie stresuje ta misja. Dobra, Mitch Baker, tak, tak, tak.
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. Good to have the old girl back.
No wiem, wiem, dzięki.
You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Bo ja chcę tutaj wjechać na tą główną, bo to jest tak naprawdę najłatwiejsza trasa, żeby ogarnąć temat. Tylko czekajcie, którędy tutaj się wyjeżdża od nich? Dobra, znowu muszę. Cholipka. Czekajcie, to jest tak. Tak tylko chcę na szybko prześledzić tą trasę, że jak tutaj sobie jedziemy, no tutaj akurat do tej misji nie potrzebujemy giver, także sobie odpuszczę te givery. Dobra, jedziemy tędy. Wtedy tu skręcamy. I zamiast jechać prosto, powinniśmy skręcić w lewo, tak? I tutaj na tym zakręcie będzie... Ej, Ammunition. No to w drugą stronę powinienem jechać. Poczekajcie. Czemu ja nie wyjechałem na główną? Moment, moment. Czyli tak, tu jedziemy prosto. A ja pojechałem prosto chyba, tak? Tu i tu w prawo, a nie prosto. O, co za łeb ze mnie. I tu w prawo i jesteśmy przewróceni. Tak, dobra, czyli tutaj musimy cisnąć w prawo i już będziemy na tej głównej. Dobra, to już wszystko wiem. Się zgubiłem, bo tu pojechałem niepotrzebnie prosto i to był mój największy błąd, bo wtedy kręciłem się w kółko. Bez sensu. Zakręty, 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 jeszcze raz zakręty. A tak to trzeba po prostu tylko w lewo, w prawo. Jesteśmy na głównej i tam już raczej powinno się to udać. Ale wiecie, nigdy nie wiadomo. Przyspieszmy tutaj ten ich płacz. Czy to da się przyspieszyć? Niestety nie.
At last, man.
No dobra, dobra, dobra.
Time for a well-earned drink.
Lecimy z tym koksem, bo już znowu leci jakaś
Are your venue's just 100 yards down the road, then?
Better make it a large one, then.
klejmowa muzyka, jak znam życie.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
No, change, change.
I get all confused if my head's nae banging.
Ah, look! What's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
Co oni są w ogóle wychillowani, Tommy i ten wokalista.
Getting bored of this. Just keep the pedal to the metal.
We gotta find a bomb!
Can't we just drive around all day?
We've got plenty to drink.
A, jest jeszcze ruch uliczny.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Dobra, i tutaj teraz przy posterunku policji trzeba
Hey, there's a queue here, pal.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
skręcić w prawo i rura, gaz do dechy.
Get out of my way.
Gaz do dechy, Tommy, dawaj, dawaj, dawaj.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
Dobrze.
That's no vodka, that's moonshine.
Jest okej, jest w porządku i nie trzeba się spieszyć, bo oni tu będą długo gadać głupoty.
It's one have to blow!
Ah! They always said the drink would kill me.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
A im szybciej tam dojedziemy, tym szybciej będziemy musieli zawracać.
Which wire? I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Somebody do something.
No jadę wystarczająco szybko, spokojnie.
I'm clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Ale w gadaniu to są debeściaki.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. What am I gonna get a straw for, ken what I mean?
Which wire, Tommy?
The green one.
There isn't a green one. Oh, is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net death in the cards, it looks green.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
No dawajcie, kurde, chłopaki.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Shut up, you muppet!
Big screaming girl.
Aye.
No nie, no nie.
Shut it and pull a wire.
Which wire?
This one.
No!
Man, we're okay. We ain't been blown up.
O.
Tommy, man, nice one. Rock and roll, man.
And we got a gig to go to, a racket to make, groupies to abuse.
Love fist, love fist, love fist.
No gdzie mi tu wyjeżdżasz?
Have you finished with that ball?
No i teraz można sobie na chillu jechać. Ale już było blisko, kurczę, żebym znowu sfailował tę misję. Ale mówię, nie lubię. Jakoś tak banalna jest ta misja, ale czuję pewny taki dyskomfort. Czuję takie nerwy. Bo oni gadają i gadają i gadają i gadają i nie chcą skończyć i człowiek się tylko stresuje, że zaraz ktoś mu wyjedzie albo, no nie wiem, jakieś inne dziadostwo. Oj, źle pojechałem. A, spoko. Pojedziemy od tej mańki. Dobra. I już tutaj dojeżdżamy na koncert. Panowie radośnie mogą wysiąść.
Chase is running in the tape. We thought we'd show you our temple of rock. <laughs> Get a feel for the Love Fist Fury.
Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple, and we are the priests.
Aye, well, if the kids like their priests half cut and drone dead, who am I to argue?
Oh, tape's getting chewed up again? This rate, we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we gotta get on with it, so thanks again, Tommy. Give up, say a nice one. Bye.
Świetny koncert się zapowiada, nie powiem, że nie. O proszę, jaka hojność. 8 tysiączków dali nam za wykonanie tej misji. No, w końcu uratowaliśmy ich, jak to powiedział ten psychopata, owłosione dupska, czy jakoś tak. Dobrze, moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Na razie. O, jeszcze coś dzwoni.
Hello, Tommy.
Yeah.
It's Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show. Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son.
Kurde, jak Micho nas troszczy. Dobra, pa pa.